8 zł i cały dzień jedzenia. Śniadanie, obiad, kolacja, więcej mi nie potrzeba. Ruszam na zakupy. Oczywiście do możliwie największego sklepu, czyli Ochenia. Tutaj jest najwięcej rzeczy na wagę, niestety akurat dzisiaj się zawiodłem. Nie ma nawet ziemniaków, znaczy były takie młode, ale są za drogie. Zmieniam sklep i są może małe, może pomarszczone, ale za to za 2,48. Z pierwszego sklepu wyrwałem jeszcze mleko za 47 groszy, termin do jutra, ale musiałem. Co ciekawe, mój budżet to cena czekolady Milka. Jak na 8 zł to ciężka ta torba. Paragony do wglądu, razem wyszło 7,96. A to rzeczy, które kupiłem. Na śniadanie mógłbym zrobić banalną owsiankę, ale nie. Płatki owsiane mielę na mąkę, odsypuję dwie łyżki na później, dodaję pół banana i mleko, oczywiście na oko. Warto dodać także szczyptę sody oczyszczonej. Smażę na patelni i śniadanie gotowe. Do tego szklanka mleka. To było bardzo sycące, więc pora na obiad. Tutaj idę w klasykę, ziemniaki obieram i gotuję, ćwiartkę przekroiłem na pół, losowe przyprawy i do pieca. Marchewka na tarkę, najmniejsze oczko, no i to jest obiad za 3,50. Mega smaczny, talerz wyczyszczony. Kolacja będzie eksperymentalna, w zasadzie jak wszystkie te dania, oprócz obiadu. Do garnka wrzucam kostkę rosołową, zalewam wrzątkiem i dorzucam kotlety sojowe. W trakcie namaczania zrobię panierkę. Mąka owsiana z rana, mleko i dowolne przyprawy. Płatki kukurydziane zgniatam na mniejsze kawałki. Żadna większa filozofia. Do kotletów dałem sobie przyprawę do pizzy. Wszystko obtaczam, smażę. Ja akurat na patelni, bo mi się spieszyło, ale polecam piekarnik. To jest za 2 złote.